W tym odcinku zajmiemy się importem i eksportem punktów. Żeby móc zaimportować punkty do programu, musimy dysponować plikiem tekstowym z ich współrzędnymi. Czyli na przykład mam plik tekstowy, w którym w pierwszej kolumnie znajdują się numery punktów, w drugiej współrzędna X, czyli współrzędna północna, współrzędna Y, czyli współrzędna wschodnia, wysokość punktu i opis punktu. W tym miejscu warto dodać, że wiele punktów może mieć taki sam opis, natomiast jeśli chodzi o nazwę punktu, musi być ona unikalna, tak samo jak numer punktu. Separatorem w tym pliku jest przecinek, co również będzie miało znaczenie. Żeby zaimportować punkty w programie, albo otwieramy okno dialogowe tworzenia punktów i wybieramy siódmą ikonę Importuj punkty, lub wybieramy kartę wstaw i z lewej strony jest ikonka punkty z pliku. Możemy kliknąć tą ikonę. Pojawia się kolejne okno dialogowe. Zielonym plusem dodajemy plik tekstowy z naszymi współrzędnymi. Na dole możemy sobie sprawdzić także, jakie inne formaty plików zostaną przyjęte do programu. Ja akurat dysponuję plikiem T X T. Otwieram. I kolejnym krokiem jest wybranie odpowiedniego formatu dla mojego pliku. Formaty są określone przez skróty dla kolejnych kolumn, czyli tak jak mówiłem, u mnie najpierw jest numer punktu, czyli P, następnie N, czyli współrzędna północna, E współrzędna wschodnia, Z jako wysokość, D jako opis. W oknie poniżej mamy podgląd tego pliku z dopasowanym formatem. Gdyby nasz plik był zdefiniowany w zupełnie inny sposób, a, na, a formatu brakowałoby w programie, możemy sobie taki format stworzyć. Czyli na prawo od drugiego okienka wybieramy ikonę Zarządzaj formatami. Tutaj mamy te wszystkie dostępne formaty, które były przed chwilą wylistowane. Możemy albo stworzyć nowy, albo zedytować sobie jakiś istniejący. Zedytuję istniejący, żeby można było od razu zobaczyć, z czego składa się taki format. Klikam zmień. W pierwszym polu mamy nazwę formatu, następnie jest domyślne rozszerzenie pliku, oznaczenie komentarza, czyli to, co byłoby po tym znaczku hash, byłoby ignorowane w danym pliku. W tym miejscu zmieniamy domyślny separator, czyli możemy zmienić to na dowolny znak. Jeżeli zaznaczymy opcję odczytaj nie więcej niż, gdybyśmy dysponowali bardzo dużym plikiem tekstowym i nie chcieli wczytywać wszystkich punktów, możemy ograniczyć liczbę wczytanych punktów lub możemy zaznaczyć funkcję próbkuj co, na przykład dwa punkty, wtedy co drugi punkt zostanie zaczytany do programu. No i poniżej jest konstrukcja tego formatu, czyli jakie dane będą importowane z pliku. Możemy rozszerzyć nazwy tych kolumn.
Jeżeli kliknę w nazwę jakiejś kolumny, pojawia się kolejne okno i z listy rozwijalnej możemy wybrać sobie odpowiednią nazwę kolumny. Możemy przestawiać kolumny między sobą lub dodawać kolejne. Na razie to zamknę. Tak więc ustawiam format pliku zgodny z moim plikiem, rozdzielony przecinkami. Punkty możemy dodać od razu do jakiejś grupy punktów. Tu akurat żadnej nie mam stworzonej, mogę ją sobie dodać tą ikoną. Na razie nie będziemy się tym zajmować, o grupach powiemy sobie później. Klikam OK. Widzimy, że punkty zostały poprawnie wczytane do rysunku. A w obszarze narzędzi przy ikonce punkty pojawiła się, pojawił się taki kwadracik z czarną kropką. To samo zrobiło się w grupach punktów przy wszystkich punktach. To oznacza, że zbiór punktów nie jest pusty. I po zaznaczeniu punktów lub tej grupy wszystkie punkty, poniżej pojawia się tabela z wczytanymi punktami. Teraz jeżeli chciałbym wyeksportować punkty, klikam na nazwie grupy punktów wszystkie punkty prawym przyciskiem myszy i szukam opcji eksportuj punkty. Wybieram sobie format pliku. Możemy na przykład zostawić teraz P N E, czyli będzie numer X Y. Wskazuję nazwę i położenie pliku docelowego. Klikam OK. Teraz jeżeli otworzę ten plik, widzimy, że wyeksportowały się tylko takie dane jak numer X Y rozdzielone spacjami. Gdybym nie chciał eksportować wszystkich punktów, tylko na przykład zaznaczone, wtedy po zaznaczeniu punktów w obszarze rysunku klikam prawym przyciskiem myszy Edytuj punkty. Pojawiło się okno panorama z tabelą tych punktów. Zaznaczam je, klikam prawym przyciskiem myszy Eksportuj i dalej droga jest taka sama jak przed chwilą.